Witamy Państwa pięknie w cudnych okolicznościach podmokowskiej przyrody z takim ogłoszeniem, z działaniem informacyjnym, ponieważ cudnie zaplanowane mamy tak naprawdę trzy miesiące, jesteśmy już w połowie realizacji naszego cyklu Wracamy z kulturą, ale jak to przy tak długich planach czasami trzeba wprowadzić niezbędne korekty i tak właśnie będzie tym razem. E, zaplanowaliśmy sobie spotkanie z Państwem zarówno na treningu, jak i na treningu naszym rodzinnym, czyli na Rodzince na medal w tę niedzielę. To nam się niestety nie uda i to jest zła część naszej wiadomości. Dobra część wiadomości to taka, że spotkamy się już w najbliższy czwartek, czyli dwudziestego drugiego lipca, zarówno w wersji wysiłkowo uśmiechniętej, jak też w wersji uśmiechnięto-wysiłkowej, czyli tak na treningu, jak u nas na Rodzince na medal. Przyczyny niezależne, ale pracujemy nad tym, żeby jak najszybciej skorygować te działania. Panie Jerzy?
Tak, dajemy radę, a więc jak już wiemy, życie napisało trochę inny scenariusz i zamiast naszego spotkania e, sobotniego, właściwie niedzielnego, które miało się odbyć o szesnastej, o szesnastej na bulwarze, e, dwudziestego drugiego lipca zaczynamy e, i proszę Państwa, od godziny szesnastej do osiemnastej ostatni trening mojego Straceńca w różnej formie, tor przeszkód i inne fajne aktywności ruchowe, e, a potem płynnie przechodzimy rodziny, e, z-, na, rodziny na medal.
Niedzielnego. Na medal, tak jest.
I przy okazji fantastyczna informacja. I, e, już od dwudziestego siódmego, czyli we wtorek, rozpoczynamy, e, sześć spotkań, dwa razy w tygodniu, wtorki i czwartki. E, proszę Państwa, lato w mieście w Głogowie, bulwar. Zapraszamy, szesnasta dziewiętnasta, to już niedługo. Oczywiście kłaniamy się, przepraszamy, że okoliczności są takie, a nie inne, ale już nauczyliśmy się z tym żyć. dwudziestego drugiego lipca widzimy się o godzinie szesnastej na bulwarze.
Trening małego straceńca, rodzinka na medal, czyli tak naprawdę mówimy, że nieco później, ale za to będzie nas dużo, dużo częściej można spotkać. I czekamy na Państwa w czwartek, od czwartku.
Do zobaczenia.